Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Filozofia Piękna. Dzisiaj, tak co wcześniej zapowiedziałem, zajmiemy się malowaniem obrazu w stylu, w formie medytacji. Pokrótce może wyjaśnię Wam, na czym polega medytacja. Otóż medytacja polega na zrelaksowaniu się, na wyciszeniu, na niezwracaniu uwagi na jakieś czynniki zewnętrzne, które nas dotykają. W miarę możliwości oczywiście, bo wszystkiego się nie da usunąć, ale w miarę możliwości, żeby tych czynników zewnętrznych było jak najmniej. I właśnie w dzisiejszym dniu pokażę Wam, jak można medytować podczas malowania. Bardzo istotnym elementem jest to, żeby podczas malowania zatopić się w chwili, żyć tu i teraz, nie myśleć o przeszłości, o przyszłości, nie wciągać się tam w jakieś rewiry psychiczne, jakichś tam przykrych doznań w przeszłości, tylko postarać się żyć tu i teraz i oderwać się od rzeczywistości, która nas otacza, na tyle, ile jest to możliwe. Oczywiście biorę pod uwagę to, że każdy człowiek też ma inne wrażliwości, inaczej odbiera świat zewnętrzny. Ja z racji na to, że jestem osobą wysoko wrażliwą, niestety mam predyspozycję do nadmiernego myślenia i jest mi troszeczkę trudniej wejść w ten stan medytacji, tak zwany medytacji, taki ten stan tak zwanego uspokojenia ogólnego, ale w tym bardzo właśnie pomaga to, żeby malować jakieś drobne rzeczy, jakieś strasznie drobne, detaliczne rzeczy z tego tytułu, ponieważ jeżeli ja jako osoba maluję jakiś detal, to muszę się bardzo mocno skupić, żeby ten detal po prostu nie zepsuć go w praktyce. Dlatego też bardzo dobrze jest malować jakieś detale, detaliczne rzeczy. Zresztą zaraz Wam pokażę filmik z malowania. Postarałem się go przyspieszyć, żeby Wam nie zabierać zbyt dużo czasu, bo też nie ma sensu, żebyście oglądali go w taki sam sposób, jaki jest nagrany, bo jest po prostu zbyt długi, więc stwierdziłem, że najlepiej będzie go przyspieszyć. Oczywiście pewne komentarze, które uważam za stosowne w tym akurat aspekcie, pozwoliłem sobie jednak zostawić i nie przyspieszać ich, ale to w większości na początku malowania obrazu. Ja Wam bardzo dziękuję, no i zapraszam Was do oglądnięcia materiału. Zabawę. Tutaj oczywiście kwestia jest płótno, sztaluga, oczywiście jasna sprawa. Teraz od czego zacząć? Na pewno musimy poprzygotowywać Narzędzia, które będą potrzebne nam podczas pracy. Tymi narzędziami między innymi są właśnie farby. Nie wiem, czy nie najistotniejszymi elementami w tej rozgrywce, no ale oczywiście bez pędzli też by się nie obyło. Oczywiście też bardzo dużą pomocą dla nas będzie paleta, bez której oczywiście nie mielibyśmy możliwości robić fuzji kolorów. Polecam także takie gąbeczkowe pędzelki, które mogą mieć jakieś zastosowanie. Ja oczywiście korzystam bardzo rzadko z takiej szpachelki. Zdarza się, że z niej korzystam, ale rzadko. Gąbeczka jest dosyć potrzebna. Na przykład w przypadku, gdy tworzymy jakieś chmury na przykład. Dobra, ale teraz tak, zacznijmy może od początku. Ja zazwyczaj robię tak, że biorę jakiś kolor. Akurat w tym przypadku myślę, że najlepiej się sprawdzi dla mnie w tym momencie kolor niebieski, ale już tłumaczę po co. Otóż ten kolor niebieski jest nam po to, żebyśmy sobie zrobili jakiś zarys, co chcemy ogólnie namalować. Prawda? I oczywiście tutaj zrobimy element horyzontu. To płótno trochę już przeżyło. Widzicie, że nie jest tak dokładnie czyste. Może nie widać aż tak bardzo dobrze w obiektywie, może nawet to i lepiej. Także tak, tu mamy oczywiście horyzont, czyli nic innego właśnie jak to tworzymy tą perspektywę, która jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o kwestię realizmu obrazu. Tutaj zrobimy jakąś dróżkę. Tak. Może tak być. Tutaj zrobimy delikatnie taki zarys jakiegoś budynku.
Żebyśmy mniej więcej wiedzieli, że tutaj ma być właśnie jakiś budynek. Nie przejmujcie się oczywiście tym, że jest teraz taki niebieski tutaj, bo z czasem oczywiście jak będziemy malowali, kontynuowali swoje dzieło artystyczne, to ten cały niebieski kolor zniknie pod wpływem warstw malarskich farby, która będzie nakładana na niego po raz kolejny. Dobrze, tutaj zrobimy, tutaj będziemy mieć jakieś drzewa. Ogólnie możecie nie robić tego typu rzeczy. Możecie to robić tak czysto wizualnie, czyli bez jakiegoś takiego początkowego projektu, który wam umożliwi jakiś taki zarys, w jaki sposób ma to dzieło wyglądać. Ja powiem wam szczerze, że często nie korzystam z tego typu właśnie takiego schematu działania, ale akurat teraz pokażę wam mniej więcej, jak można korzystać z tej umiejętności, z tej możliwości właśnie, jaką jest tutaj właśnie namalowanie sobie na początku jakiegoś tam zarysu, co, gdzie co ma stać. Tutaj załóżmy możemy zrobić jakieś, szczerze mówiąc to nawet brakuje mi pomysłu, natomiast albo inaczej. Zrobimy tutaj jakieś takie góry, może gdzieś tam daleko będą. To właśnie też praca z perspektywy na horyzoncie bardzo ważna jest właśnie z tego tytułu, że mniej więcej z racji na to, jak malujemy przeróżnego rodzaju obiekty, dzięki perspektywie właśnie mamy taki efekt realizmu, że wiemy, który obiekt jest dalej, a który obiekt jest bliżej. Dobra, myślę, że taki na początku taki zarys może nam wystarczyć. Za dużo tej farby nalałem, tej niebieskiej, ale to nie jest niby problem, bo właśnie teraz z niej będę korzystał. Myślę, że domyślacie się, w jakim celu.
w celu namalowania właśnie naszego jednego, jak nie najważniejszego elementu płaszczyznowego, czyli nieba. Pamiętajcie, że lepiej jest, moi drodzy, zrobić na początku jaśniejszy niebieski, z tego tytułu, że będziemy potem mieli możliwość ten kolor po prostu przyciemnić, bo niestety, ale na odwrót jest zdecydowanie ciężej, a po co sobie utrudniać życie. Tutaj właśnie widzicie, że robię farbę. No i zaraz zobaczymy, co się wydarzy podczas właśnie, patrzcie, co się dzieje właśnie na płótnie, gdy dokładam właśnie tą farbę. Pamiętajcie, żeby postarać się w miarę możliwości ujednolicić właśnie farbą płaszczyznę, bo to nada po prostu większej jakości obrazowi, który po prostu malujecie. Także tu właśnie, tutaj teraz właśnie malujemy. Ja ogólnie w takich sytuacjach zazwyczaj robię tak, że tutaj właśnie widzicie, że nachodzi mi delikatnie na komin, więc próbuję właśnie to jakoś tak podejść do tego omijająco, żeby ten komin jednak zachować, mniej więcej wiedzieć, że tam w tamtym danym miejscu jest element, który muszę namalować. Mógłbym go zamalować, ale tak naprawdę nie byłby to, nie miałby to sensu po prostu to, co zrobiłem, więc po prostu omijam ten element. Tutaj widzimy, że to jest taki duży plus jest, moi drodzy, bo w farbach jest coś właśnie tak fajnego, tak pięknego, że jeżeli chodzi o malowanie, to właśnie to jest tak, że nawet jeżeli coś skopcimy, to to wcale nie oznacza, że to jest jakiś kardynalny błąd i musimy zrezygnować z tworzenia danego projektu, tylko po prostu możemy go poprawić z czasem i zatuszujemy go w późniejszych etapach malowania. Dobrze, powiedzmy, że zrobiłem jakieś tam niebo. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie namalowałem słońca. I dobrze, bo to jest dobre pytanie. A już tłumaczę, ponieważ akurat w tym momencie wybrałem taką drogę, że to słońce namaluję na kolorze niebieskim, czyli na niebie, nie robiąc wolnej przestrzeni właśnie dla elementu słońca. Ale to za jakiś czas będziemy działać. Teraz oczywiście kolejny bardzo ważny aspekt, kolejna płaszczyzna, która jest bardzo istotna i tak naprawdę no, bym powiedział, że nawet na pewno istotniejsza niż ta wcześniejsza z tego tytułu, że zresztą jak widzicie, że zieleń zajmuje o wiele więcej powierzchni niż niebo. Zalecam Wam, jeżeli malujecie, to zalecam Wam łączyć kolory, ponieważ jeżeli łączycie kolory, to kolory stają się bardziej realne. Łączcie, bawcie się, macie naprawdę bardzo dużą możliwość. Łączcie kolory ze sobą, ciemny zielony z jasnym zielonym, dokładajcie delikatnie być może czarnego nawet, żeby ten odcień się zmieniał. Do wyboru, do koloru. Tutaj robimy właśnie zielony. Bardzo ważne jest też właśnie to, w jakim kierunku jest pędzel, w którym malujemy. Bo to też właśnie bardzo jest ważne z tego tytułu, że podczas malowania właśnie w takim złym kierunku pędzla zmieniamy fakturę farby, która niestety może nie odzwierciedlać rzeczywistego obrazu.
Także tak jak mówiłem wcześniej, musimy tą fakturę właśnie zrobić taką, jaka, tak jak powiedziałem, bardzo też właśnie powiedziałem, ważne jest też, żeby ten pędzel miał odpowiedni kierunek podczas malowania. Widzicie, jaka jest różnica pomiędzy trawą, która jest malowana pędzlem w pionowy sposób, a jaka jest w poziomy sposób. Niestety ma to znaczenie, więc musimy na to bardzo zwracać uwagę. Dobrze. Oczywiście, jak ja powiedziałem, na początku nie musicie się jakoś za bardzo martwić efektem, bo to wszystko możemy przekryć później w mniejszy bądź większy sposób. Więc tak tylko mniej więcej musimy zarysować po prostu odpowiednio elementy kolorystyczne względem tego, w jaki sposób ten obraz ma mieć po prostu później wygląd. Tu oczywiście będą drzewka, także tu widzicie, zaznaczyłem zresztą, więc tutaj na spokojnie możemy się bawić zieloną farbą tyle, ile możemy, ile chcemy. Wiemy, że tutaj po prostu będą drzewa i będziemy tutaj malowali te drzewa za jakiś czas, ale to nie jest dla nas stricte jakiś tam problem, tak, na ten moment. Nie zajmujemy się tym. A, bardzo jedna bardzo ważna rzecz, którą ja sam odkryłem podczas właśnie praktyki malarskiej, jest to, żeby starać się nie korzystać z zbyt dużej ilości wody, ponieważ jeśli malujemy obrazy i niestety korzystamy z zbyt dużej ilości wody, to te farby niestety tracą na jakości. Nie ma tej głębi, po prostu są gorszej jakości, źle wyglądają, a jeżeli tej farby jest więcej, to po prostu ten kolor, ten obraz ma po prostu lepszy wydźwięk w późniejszym etapie projektu. Dobra, tutaj myślę, że w miarę zaznaczyłem te wszystkie elementy. Oczywiście, tak jak powiedziałem, nieważne jest to aż tak bardzo, czy my pierw malujemy niebo, czy pierw malujemy zieleń. Jest to po prostu kwestia wyboru, co jest nam prostsze, co zabiera więcej bądź mniej przestrzeni w obrazie. Oczywiście ja zazwyczaj robię to na zasadzie, że pierw robię niebo, a potem dopiero zajmuję się czymś innym.
Ale oczywiście możliwości tego typu podejść, w jaki sposób malujemy, jest naprawdę nieograniczona ilość i możemy bawić się tyle, ile jesteśmy, ile chcemy po prostu. Bez większych tam, wiecie, filozofii. Dobra, zrobiliśmy teraz tak. Teraz pasowałoby co zrobić? Teraz pasowałoby, skoro widzimy, że kolejne dwie przestrzenie, które są bardzo ważne w tym momencie. Jakie przestrzenie właśnie? Robimy, albo zajmujemy się teraz domkiem, ewentualnie drzewami. Ja na ten moment uważam, że chyba lepiej się zająć drzewami. Domek jest to element, który potrzebuje bardzo dużej ilości, niestety, dokładności, dzięki któremu my jako ludzie, jak robimy coś, właśnie to jest bardzo, bardzo pozytywne, ponieważ właśnie dzięki takim elementom jak domek możemy się oderwać od rzeczywistości, która nas otacza. Możemy tak, można powiedzieć, że pomedytować, właśnie tak jak chciałem Wam przedstawić malowanie jako medytacja, że właśnie zamykamy się właśnie na wszystkie rzeczy, które nas otaczają, które są niestety negatywne, które nas bolą, które działają w negatywny sposób na naszą psychikę. I możemy bezproblemowo, zatapiając się właśnie w tej cudownej technice, w tej cudownej pasji, możemy zapomnieć o wszystkich naszych bolączkach. Tutaj akurat będziemy musieli zrobić troszkę, widzicie, więcej, bo no, jest troszeczkę nierealne, żeby drzewo było grubsze przy końcu bardziej niż na środku, więc tutaj musimy delikatne poprawki wprowadzić. Tutaj właśnie widzicie, mamy już Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Tak jak wcześniej powiedziałem, skomentowałem tam parę rzeczy, które uważam za istotne w danym momencie malowania. Uwzględniłem też kwestię narzędzi, ale oczywiście temat jest na tyle obszerny, że myślę nad tym, żeby nagrać osobny odcinek właśnie o tych narzędziach, ale tak jak powiedziałem, pędzle, pamiętajcie, nie oszczędzajcie na materiałach, przede wszystkim na pędzlach, z tego tytułu, że niestety, ale komfort pracy jest bardzo ważny i pędzel, który kosztuje przysłowiowe grosze, nie sprosta wymaganiom, jeżeli chodzi o komfort pracy. Farby. Jeżeli chodzi o farby, farby te tańsze niestety, ale są mało wydajne. I z racji na to, że są mało wydajne, dużo ich idzie, a druga sprawa jest taka, że jakość tych kolorów no, może mieć spore, niestety, ale takie niedoskonałości. Ja Wam namalowałem ten obraz osobiście. Powiem Wam tak, Średniej jakości moim zdaniem w tym momencie jest ten obraz. Natomiast stricte nie chciałem za bardzo się tak zagłębiać w samo malowanie, bo też wszystko polegało pod czas i tak naprawdę podszedłem do tego z dużym luzem. Ale nie jest źle. Sam proces malowania był cudowny, odstresowałem się, czuję dużą ulgę i jest naprawdę bardzo fajnie. Także ja Wam bardzo dziękuję za chwilę spędzoną ze mną. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Kolejny odcinek będzie o ziołach. Pokażę Wam, w jaki sposób ja korzystam z cudów natury, takich jak zioła. W jaki sposób można sobie tą codzienność ułatwiać, żeby się odstresować, w szczególności czy zwiększyć apetyt. Także mam nadzieję, że będziecie ze mną, bo odcinek zapowiada się bardzo ciekawie, bardzo dużo rzeczy przedstawię w taki sposób stricte naukowy, postaram się. Oczywiście biorę pod uwagę ten fakt, zaznaczam, że medycyna niekonwencjonalna może być jedynie dodatkiem do podstawowego leczenia. Nie możemy medycyny konwencjonalnej stosować na zasadzie podstawowych zasad lekarskich. Pierw doktor, dopiero później dodatkowo jakaś tam kwestia pomocy zielarskiej, czy tam jakichś tego typu naparów i tak dalej. Także zapraszam Was, niedługo będzie odcinek. Mam nadzieję, że będziecie ze mną dłużej. Zasubskrybuj, jeśli masz taką ochotę, mam nadzieję, że tak. Dzwoneczek i do zobaczenia niebawem wkrótce w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.